Uszlachetnianie wikliny to proces, który ma na celu poprawę jej właściwości użytkowych i estetycznych. Jednym z kluczowych etapów tego procesu jest okorowanie, czyli usunięcie ciemnej kory. Moczarkowanie jest jedną z metod, która pozwala uzyskać wiklinę białą, czyli pozbawioną kory, co jest pożądane w produkcji wyrobów plecionkarskich. Celem moczarkowania jest uzyskanie białej wikliny poprzez pozbawienie jej ciemnej kory. Moczarkę można urządzić w różnych miejscach, takich jak płytki zbiornik wody przy brzegu stawu, w rozlewisku lub w specjalnym basenie betonowym. Następnie konieczne jest zapewnienie odpowiednich warunków środowiskowych, takich jak przewiewność i nasłonecznienie. Gdy miejsce jest gotowe, umieszcza się pionowo wiązki wikliny w wodzie na głębokość 20 cm. Czeka się, aż pod wpływem słońca wiklina zacznie wegetować. Wegetacja wikliny zazwyczaj następuje w drugiej połowie maja, gdy miazga ożywa. W tym momencie sprawdza się korowalność wikliny. Jeżeli próby korowania są pozytywne, natychmiast przystępuje się do szybkiego korowania, aby zapobiec przyrostowi drewna, co mogłoby pogorszyć jakość wikliny. Proces moczarkowania jest sezonowy i może być przeprowadzony tylko raz w roku, na wiosnę. Oprócz moczarkowania istnieje inna, całoroczna metoda uszlachetniania wikliny, zwana pędzeniem. Metoda ta, choć podobna do moczarkowania, pozwala na uzyskiwanie białej wikliny niezależnie od pory roku. Omówienie tej metody może być tematem oddzielnej dyskusji. Moczarkowanie jest efektywną metodą uszlachetniania wikliny, pozwalającą uzyskać wysokiej jakości materiał plecionkarski. Warunki, które musi spełniać moczarka oraz sezonowość procesu wymagają starannego planowania, aby uzyskać najlepsze efekty. Prawidłowo przeprowadzony proces moczarkowania zapewnia uzyskanie białej wikliny, gotowej do dalszej obróbki i użycia w różnorodnych wyrobach rękodzielniczych.